każdym razem, kiedy myślę o odpowiedzi generalnej, bo to jest bardzo ważny temat, to przypomina mi się ta beznadziejna spowiedź i ten beznadziejny rachunek sumienia, który od, odbył marnotrawny syn, który siedział pod tym korytem ze świniami i myślał sobie, mój ojciec na pewno już mnie nie będzie kochał, mój ojciec na pewno mi nie wybaczy, nie jest aż tak dobry, żeby mi zapomnieć moje grzechy. No ale pójdę do niego i się z nim umówię na niezły interes, że przyjmie mnie do pracy, i będę miał przynajmniej co jeść, nie? Takie najgorsze nawrócenie w historii świata. Przeliczył, że się mu to opłaca. Przeliczył, że mu się opłaca i poszedł do swojej Ale rodziny. dzisiaj chyba też tak do przelicza. I mi się tak zdarza, że, że idę do konfesjonału tylko po to, żeby, to żeby już się nie męczyć sam ze sobą i żeby, żeby to takie przekonanie, że jestem w stanie łaski uświęcającej i i jest ok, nie? A spowiedź generalna, no, odbyłem ją dwa razy w życiu, tak naprawdę. Raz w sytuacji, gdy rozważałem powołanie zakonne, no i drugi raz przed święceniami kapłańskimi. I muszę powiedzieć, że za każdym razem ona była bardzo uwalniająca, ale dlatego, że była dobrze przygotowana. To znaczy, to jest chyba najważniejsza rzecz w spowiedzi generalnej. Szczere pragnienie, żeby wszystko wyznać. Dobre przygotowanie, czyli rachunek sumienia, który nie może trwać godzinę czy dwie, musi być po prostu odprawiony na prawdziwych, porządnych rekolekcjach. No i, i takie przekonanie, że ja naprawdę nie muszę wszystkiego powiedzieć, bo nie wszystko mi się uda powiedzieć, nie jestem w stanie, ale powiem wszystko, co pamiętam. I skupię I się resztę, na najważniejszym. Re, resztę już odpuszczę. To znaczy, hmm. powiem na koniec powiedzi świadomie dobrowolnie te słowa ważne, że więcej grzechów nie pamiętam, ale za wszystkie żałuję. Z taką myślą, że gdybym pamiętał, to na pewno bym wyznał, że mam taki, takie uzdolnienie, taką wewnętrzne takie przekonanie, że nawet jakbym pamiętał teraz najbardziej yy, wstydliwą rzecz z mojego życia, to mam teraz pragnienie, żeby ją wypowiedzieć, że wypowiedziałbym ją po prostu. I, to, I zamykam ten okres. I zamykam ten okres. Znaczy, nie wracam do tego. Bogu, żeby wiązał. No właśnie, ja pamiętam, też odbyłem takie spowiedzi generalne. Przed ślubami wieczystymi na pewno. Później przed święceniami kapłańskimi. Ale co ważne, że jeśli mówimy o spowiedzi generalnej, to zawsze się ją, ją ponawiamy w życiu. To już od momentu tej ostatniej generalnej, nazwijmy ją tak, prawda? Często ludzie pytają, czy jeżeli po odejściu od konfesjonału Szczególnie po takiej spowiedzi, przypomni mi się coś z 96 roku, 5 października, czy do tego wracać. To jakaś ważna data. <laughs> Nie, jak szczeliłem, <laughs> Spowiedź generalna zamyka ten okres, prawda? I już jeżeli ją ponawiamy z jakiegoś później okresu, z jakichś ważnych powodów, to, to już od tamtego momentu. Ale pamiętam takiego jednego pana, który przyjechał na taką spowiedź generalną do mnie. Ochrzcili go na siłę, wyobraź sobie, przed ślubem. Tak, ochrzcili go na siłę, przed ślubem. I ze względu na to, żeby tam wszystko było korekt na zewnątrz, był wykładowcą wyższej uczelni i nie chodził do kościoła później, nie praktykował sakramentu, ale ochrzcili mu, go, dali mu komunię, wybierzmowali go. I dali sakrament małżeństwu. Tak. I on, wyobraź sobie, nawrócił się po kilkudziesięciu latach po śmierci swojej żony. Niesamowity. I przyjechał, odbył taką spowiedź generalną. I później, po tej spowiedzi, idzie taki smutny do furty. nie? Ja się go pytam, czemu pan taki smutny mówi? Jak ja bym się z takich grzechów po tylu latach wyspowiadał, to bym skakał pod sufit. A on mi przysiędza: Ja mam umysł ścisły, ja wiem, że dwa plus dwa to jest cztery. I wiem, że wszystko, co nagrzeszyłem, trzeba będzie jeszcze odpokutować. I wtedy sobie pomyślałem, nie no Boże, przecież to nie może być tak, żeby on się nie cieszył po spowiedzi tak. generalnej. Mówię wie pan co? To nie tak do końca. Bóg nie zawsze dwa plus dwa traktuje jak cztery. Mówię, no mam odpusty, słyszał pan? mówię, niech pan zacznie ofiarować odpusty za siebie. No i wytłumaczyłem mu tam w czym rzecz, z jakich może skorzystać i tak dalej. Za jakieś, nie, nie pocieszyło go to, przełomu nie było. Za jakiś czas wraca przyjechał nam przez świętą do stopnicy, wchodzi do zakrystii pomsz taki rozpromieniony, nie. A ja mówię, wszystko dobrze, co tam u pana nie? A on przysięga, dobrze mówi. Bo jak zacząłem odprawiać od pusty, to zrozumiałem, że dwa plus dwa nie jest cztery. No, to tak jak z osobami trójcy świętej, nie? Że jeden plus jeden plus jeden nie daje trzech, tylko nieskończoność. I, I wtedy wiemy, że to są trzy nieskończoności. A wiesz dlaczego o tym dokładnie. powiedziałem? Wiesz dlaczego o tym powiedziałem? Bo był taki okres, kiedy ludzie zaczęli, szczególnie w jakichś różnych wspólnotach, pod wpływem takiej idei, jak spowiedź furtkowa, mhm. zaczęli się rozdrabniać bardzo, wyliczać tak zwane furtki, przez które diabeł mógłby wejść i tak dalej. Mi to się zawsze jakoś kłóciło z tym, o czym mówiłeś na początku, z tym miłosiernym ojcem, który po prostu nas nie rozlicza jak w aptece, prawda? I dzisiaj wielu ludzi na przykład, wyobraź sobie, spotykam wielu ludzi obrażonych na biskupów, mhm. że postanowili zakończyć sprawę spowiedzi furtkowej i podkreślić wagę spowiedzi generalnej. Jedyną furtą, przed jaką z duch może wejść do człowieka jest grzech pierworodny, i on został w naszym życiu zamknięty, zakończony przez Chrzest Święty i przez miłosierdzie Boga. No właśnie, musimy się skupić na przebaczeniu, a nie na rozdramieniu. Więc ja ogromnie się cieszę, że jeśli mówimy o spowiedzi generalnej, to w obecnym czasie biskupi właśnie podkreśli jej wagę. Co nie znaczy, że nie warto się szczerze i odważnie ze wszystkich swoich grzechów, nawet z taką aptekacką dokładnością. Zawsze to, żeby, warto, żeby, żeby Bóg miał otwartą drogę do naszego serca. Tak jest, ale nie ma co ulegać lękowi. Dokładnie tak.